Hej, cześć i witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj to, co widzicie na ekranie, jest to Lego, Lego, które składaliśmy razem z bratem trzy i pół godziny, więc tak naprawdę ten materiał w rzeczywistości trwał trzy i pół godziny. Udało mi się go troszeczkę zszybszyć, e, czyli do pięciu minut, przyspieszyć, co mi się wydaje, że było naprawdę dobrym pomysłem, bo trzy i pół godziny materiału to trochę zbyt dużo według mnie. To, co widzicie na ekranie, jest to model Lego Technic Mercedes-Benz Unimog U czterysta. Model jest dosyć spory, wydaje mi się, że miał tak około czterdzieści osiem długości, trzydzieści wysokości. Na samym końcu macie efekt końcowy, więc ja się teraz z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Cześć i pa! Psz.